Przyjeżdżałem kiedyś tutaj rowerem i zauważyłem, że, że są tutaj kląskawki. Przyleciały, przyleciały. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dziś chciałem was zabrać na przygodę z jednym z moich ulubionych ptaszków, z kląskawką. E, jesteśmy blisko zachodu słońca, jak widzicie. No i e, jestem tutaj już jakiś czas. Troszkę mi się udało nagrać, co wam zaraz pokażę. E, będę musiał jednak chyba wrócić na wschód słońca, bo, bo niestety nie udało mi się złapać nic w locie, a chciałbym je uchwycić w locie. Gdyż e, naprawdę wygląda to spektakularnie. No nic, w takim razie ja idę do domu. Jutro pobudka, czwarta rano i przyjadę tutaj. Zobaczymy, może się uda. Trzymajcie kciuki. Do zobaczenia jutro rano. Dzień dobry, dzień dobry. A, zaspało mi się trochę. A, mam zawsze problem z wstaniem. Tylko przyjdzie wiosna i lato. I te poranne wstawania to mnie zawijają dosłownie. Więc wróciłem, wróciłem na miejsce. Wczoraj, wczoraj ee, troszkę stałem i obserwowałem ją, w jakim terenie się porusza. I, i po prostu zauważyłem, że ma ulubione swoje takie jedno drzewko na tej, na tej całej łące.
Ma swoje ulubione jedno drzewko i oprócz tego taki jeden krzaczek. No i się skupię na tych obu, obu, e, obu gałązkach i spróbuję zrobić jej tam zdjęcia w locie. Po prostu tak ląduję na tych gałązkach. E, nie będę się jakoś kamuflował. Wczoraj zauważyłem, że nie przeszkadza jej moja obecność. Jak długo się nie ruszam, jakoś energicznie nie przemieszczam, tylko stoję w miejscu, to, to akceptuje mnie i, i nie boi się, podlatuje dosyć blisko. A pierwszą gałązką, co ciekawe, to jest ta kubka krzaczków i siada na tym najwyższym, na tej najwyższej gałązce. No i następnym drzewkiem jest o tamto takie małe drzewko na samym środku. Więc na tych dwóch elementach się skupię. No, kilka informacji o niej, gdzie możecie ją spotkać. Eee, zasiedla zazwyczaj właśnie o tego typu, tego typu łąki z trawą piaszczyste, o, <laughs> skowronek wyleciał. Eee, piaszczyste, gdzie może znaleźć larwy, gąsienice, chrząszcze jakieś, muszki i tak dalej, i tak dalej. Tym, tym się żywi i, i tam możemy ją spotkać. Bardzo fajny dźwięk wydaje, tak jakby ocierające się dwa kamienie. Spróbuję nagrać, choć ta, ta, tutaj skowronki to dosłownie wszystko zagłuszą, więc, więc yy, ciężko będzie. No i jest tam kawałek dalej fabryka, która też robi trochę hałasu, więc podejrzewam, że oprócz mojego głosu nie będę nagrywał nic innego, żeby po prostu no, fabryka zagłuszy wszystko. Ale miejsce jest dość fajne. Naprawdę, naprawdę można enjoyować tutaj. No nic, rozkładam sprzęt, bo jestem i tak już spóźniony. I spróbuję, spróbuję coś dograć jeszcze. Bo wczoraj, jak mówiłem, nie udało się zbyt wiele nagrać, bo bardziej, bardziej chciałem zobaczyć, jak się zachowuje, gdzie mogę ją spotkać, gdzie lata. Ogólnie lata ona po całym tym terenie, ten teren jest dość spory. Ale no tak jak mówię, zauważyłem wczoraj, że ten, te dwa krzaczki po prostu zajmuje najczęściej. Przyleciały, przyleciały. Przyleciały oba. Pani i pan kląskawka. Ale jest to piękny ptaszek. Coś pięknego. Uwielbiam ich barwę.
Na razie obserwują. Ale już ma coś w dzióbku, już coś zdążył upolować. O tak. Piękny mały ptaszek. Spójrzcie sami. Przyjeżdżałem kiedyś tutaj rowerem i zauważyłem, że, że są tutaj kląskawki. No i tak zrodził się pomysł, żeby, żeby kiedyś przyjechać i, i zrobić sobie sesję z kląskawkami. No i, i chyba, chyba, chyba opłacało się spędzić trochę czasu, bo ptaszek jest naprawdę warty tego. Piękny mały ptak.
Wracam już do domu, spakowany już. Eee, nagrałem sporo materiału. Mam sporo zdjęć. Słońce już jest dość wysoko i jest ostre. Nie ma nawet chmurki. Eee, chciałbym może też powiedzieć troszkę o tym, eee, o maskowaniu. No ogólnie nie wszystkie ptaki wymagają tego, żeby się maskować. Niektóre nas akceptują po prostu jako człowieka. Oczywiście nie podlatują jakoś bardzo blisko, ale na tę odległość pięciu sześciu metrów e, podlecą i dadzą się sfotografować. Tak było z kląskawką też. Zaobserwowałem to wcześniej. Więc e, jak widzicie, no jestem w przy, przy, przytłumionych kolorach, brązy i zielenie, ale, e, ale nie mam jakoś specjalnie kamuflaży. E, nie, nie wziąłem ze sobą namiotów i tak dalej, żeby zrobić jej zdjęcia z bliska. Wiadomo, nie, niektóre ptaki wymagają tego i, i nie da się tego obejść. Także tak to wygląda. Słyszycie, jak one śpiewają? O, patrzcie. Ta kląskawka to nawet za mną leci. <laughs> A, piękny mały ptak. Nie wiem, czy będzie widać na GoPro za szeroki kąt. No nic. Ja uciekam do domu. Zrobić sobie jakieś śniadanie. No i co jeszcze? No na pewno chciałem wam podziękować za subskrypcję. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału. Na pewno was nic nie ominie. Eee, widzimy się za tydzień. Pozdrawiam was bardzo i miłego dnia. Bawcie się dobrze. Powodzenia w fotografii. Trzymajcie się. Cześć.